Następnego punktu, ale mam prośbę, nim przejdziemy do następnego punktu, prosiłbym o zabranie głosu pana radnego Mieczysława Trojana. Obowiązki go wzywają, prawdopodobnie nie będzie na całej sesji z nami, więc mamy parę pytań. Ja tylko chcę powiedzieć, że pan Mieczysław Trojan jest przedstawicielem w Radzie Powiatu naszego okręgu, czyli to jest okręg składający się z czterech gmin: gmina Łapanów, Trzciana, Żegocina i Lipnica. Jest dzisiaj z nami, ponieważ już od 7 czy 8 sesji, mimo że zaproszenie zostaje wysyłane na każdą sesję do Biura Obsługi Rady na ręce pana przewodniczącego, no niestety nikt z Rady Powiatu nas nie odwiedza na sesji, dlatego poprosiłem pana Mieczysława, zgodził się i bardzo proszę o zabranie głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Wójcie. Tak się składa, że już właściwie ostatni rok kończy się powoli kadencja właśnie radnego Rady Powiatu w Bochni. No i pasowałoby kilka słów przekazać z tego, co działo się, proszę Państwa, w starostwie. Chociaż... Proszę Państwa, w całości trudno by było całościowo się odnieść do tych 3 lat. Natomiast chciałem przekazać kilka spraw związanych właśnie z gminą Lipnica Murowana i te wnioski, interpelacje, które złożyłem właśnie w tym temacie. Proszę Państwa, więc może łącznie przekażę tak, że łącznie złożyłem 17 interpelacji pisemnych. Wystąpień moich było na tych sesjach około 100, jeżeli chodzi o słowne zapytania i wnioski. Natomiast głównym celem, który tutaj skierowałem na temat Lipnicy Murowanej, to jest most w Rajbrocie. Powiedzieć bardzo taką nieprzyjemną sytuację, że na mój wniosek ustny przy uchwalaniu budżetu na 2014 rok, proszę Państwa, został przez przewodniczącego ten wniosek poddany pod głosowanie. 10 osób było za moją propozycją, żeby wprowadzić ten most do budowy, natomiast 13 osób było przeciw, między innymi tutaj nasz radny z Lipnicy Górnej, pan Marzec, zajął negatywne stanowisko. Więc proszę Państwa, chcę powiedzieć tak, że no nie bardzo dobrze się dzieje, bo jeżeli inne osoby z innych rejonów poparły ten temat, dlaczego tak się stało? Więc daję to do myślenia. Ja może tu nie będę wchodził w większe szczegóły, ale po prostu jestem zaniepokojony tym tematem, bo proszę Państwa, sprawy, które nie były w ogóle w budżetach planowane, później w korekcie znalazły się, natomiast ten most jakoś został odrzucony i to, proszę Państwa, chyba złośliwe, tak bym powiedział.